Tam na miejscu zdarzenia niestety zmarł ten młody mężczyzna, który kierował motorem.
O Jezu, dobrze, że dzieciaku ci się nic nie stało, bo masakra.
Zmarł? On żyje.
Przepraszam, to zatrzymajmy.
Walczył o życie, był w śpiączce, ale żyje i walczy o sprawiedliwość. Zbigniew Łuczyński, to są reporterzy w czwartek. Zapraszam. Pan Eryk ponad rok temu jechał motocyklem do pracy, gdy starszy mężczyzna zajechał mu drogę samochodem. Doszło do poważnego wypadku, po którym młody człowiek musi przechodzić kosztowną rehabilitację, a droga do pełnego zdrowia wciąż jest bardzo długa. Sprawca przyznał się do winy, ale potem nastąpił nieoczekiwany zwrot akcji. Szczegóły w reportażu Pawła Kaźmierczaka.
Ja bym tak na przykład nie postąpił, żaden człowiek tak nie powinien z człowiekiem postępować.
Ciesz się, że żyjesz. Ja wiem, że to jest... Ale wiesz co, dzieciaku, jak ty wyglądałeś? Ja normalnie tak się trzęsłam, jak dobiegłam tutaj do ciebie.
To Eryk Prachniak, 28-latek z Ostrołęki. Cudem przeżył zderzenie motocykla z autem. Kierowca, który spowodował wypadek, przyznał się, ale potem zmienił zdanie. A sprawa od ponad roku stoi w miejscu.
To jest takie przeżycie, śpiączka, wypadek, że ciężko o tym powiedzieć jakoś tak, żeby każdy potrafił to zrozumieć, co tam w głowie się wtedy dzieje.
To cud, że ten chłopak żyje.
Ja się cieszę, że z tego wszystkiego wyszedł. Jestem bardzo zadowolony i wdzięczny Bogu.
Jest 21 maja ubiegłego roku. Eryk jak co dzień przed 6 rano wsiada na motocykl i jedzie do pracy. Przy miejskim targowisku wyprzedza suwa. Nagle kierowca skręca w lewo. Motocykl uderza w auto.
On jechał tędy.
On wtedy, Eryk za nim. I Eryk go wyprzedzał, a on tu skręcał bez kierunku, bez spojrzenia w lusterko, bez niczego.
Ale on policjantom się przyznał na miejscu?
Tak mówił do policjantów.
Jest pan tego pewien?
Tak.
Eryk trafił do szpitala w stanie krytycznym. Liczne złamania, zmiany w mózgu. Lekarze nie dawali mu wielkich szans. Każdy dzień był walką o życie.
Lekarze mówili, że te dni są decydujące tak naprawdę.
No i potem był 3 tygodnie w śpiączce. I z każdym dniem było jakby coraz gorzej. Nie było cały czas poprawy, bo dostał sepsy, dostał zapalenia płuc.
Byłem też na mocnych lekach, bo i morfiny, nie morfiny, najcięższe leki, bo no ciężko było.
Cały czas jakby nie mogłam myśleć o sobie, o życiu codziennym, tylko cały czas myślałam o mężu. Cały czas odliczałam dni, kiedy do niego pójdę, znowu go zobaczę.
Kierowcą SUV-a był 70-latek z Ostrołęki. Na miejscu przyznał się do winy. Potwierdził to też szkic zrobiony przez policję. Numer 1 to kierowca SUV-a, numer 2 to motocyklista. Byli też świadkowie wypadku.
Strzałka zachodząca, numer 1 jest to pojazd marki Nissan, który ewidentnie widać zajeżdża w tej sytuacji drogę motocykliście.
I tą notatkę, ten szkic miejsca zdarzenia przygotował policjant, który tam był.
Policjant, tak, policja. Tak, my pozyskaliśmy tą dokumentację z policji. Szkic sytuacyjny oraz przebieg tego zdarzenia wskazują na to, kto naruszył przepisy ruchu drogowego i kto ponosi odpowiedzialność za całe zdarzenie.
Ja dzwoniłam po karetkę. Z kasku krew się lała, aż mi się normalnie gorąco zrobiło.
No to jest ten chłopak, on cudem przeżył.
No ja wiem, bo widziałam, że...
Nigdy nie spotkałeś tej pani już potem?
Nie.
To...
Młody, chodź tu cię przytulę, bo...
Dobra, taka kobieta.
O Jezu, dobrze, że dzieciaku ci się nic nie stało, bo masakra.
Dnia wypadku kompletnie nic nie pamiętam. Całkowita pustka z głowy, nie pamiętam, o której godzinie wstałem, co robiłem.
Kilka tygodni później kierowca zmienił wersję. Twierdził, że prawidłowo sygnalizował skręt, a Eryk wjechał mu pod koła. Pani Beata twierdzi, że to nieprawda.
Policjant na niego krzyczał, że to pana wina. Mówi, co pan lusterek nie ma?
On do policjantów mówił, że kierunku nie wrzucił, on nie powinien samochodem jeździć.
Na początku szok, to powiedział jak było, że tak, no to moja wina, przyznaję się, jestem starszy, nie spojrzałem się w lusterko, nie wrzuciłem kierunkowskazów, przyznał się tak, ochłonął na spokojnie, może porozmawiał z panem X, panem B, powiedzieli mu, bo może zna prokuraturę, może zna sędziów, adwokatów w Ostrołęce, doradzili mu, żeby się nie przyznawał, że to wszystko może uda się jakoś zamieść pod dywan.
Prokuratura powinna była zlecić rekonstrukcję wypadku biegłym. Dokumenty ponoć wysłano do komendy wojewódzkiej, ale ta od prawie roku milczy.
Zgodnie z przepisami kodeksu postępowania karnego termin na ukończenie dochodzenia to jest 2 miesiące. Prokurator może w uzasadnionych przypadkach przedłużyć ten okres do 3 miesięcy.
Nie możemy ustalić, jak wyglądały pojazdy w momencie, kiedy doszło do zdarzenia.
Czy z jaką prędkością jechał ten motocyklista, jak wyglądało całe to zdarzenie.
Sprawa stoi w miejscu, nie są podejmowane zgodnie z moją wiedzą żadne czynności, które by zmierzały do tego, żeby te dochodzenie zakończyć.
Tam na miejscu zdarzenia niestety zmarł ten młody mężczyzna, który kierował motorem. Zmarł ten młody mężczyzna, który kierował motorem.
Tak, dobrze usłyszeliśmy. Rzeczniczka prokuratury twierdzi, że Eryk nie żyje. Ten sam Eryk, z którym przed chwilą rozmawialiśmy.
Zmarł? On żyje.
Przepraszam, to zatrzymajmy on, to ja.
50 na 50.
Przepraszam, to ja takiej informacji nie mam.
No po prostu szok i niedowierzanie, że takie coś w ogóle, jak tak można powiedzieć, prawda?
To nie wszystko. Korespondencja z prokuratury wysłana była na adres, pod którym sprawca nigdy nie mieszkał. Znaleźliśmy to mieszkanie.
Dzień dobry, szukam pana. A, dobra, dziękuję bardzo.
Mężczyzna do dziś nie dostał nawet mandatu. Udało nam się do niego dodzwonić.
Czy ja mogę z panem porozmawiać?
No ale o co panu chodzi?
No chodzi mi o to, jaki był przebieg tego zdarzenia. Na początku pan mówił tak, a potem inaczej.
No jak to mówił pan tak czy inaczej? Przecież pana tam nie było. Dobra, ja nie mam czasu w tej chwili rozmawiać z
Ale ja mogę z panem porozmawiać? Proszę pana.
Nie.
Bez opinii biegłego Eryk nie dostanie ani złotówki odszkodowania, a rehabilitacja już kosztowała dziesiątki tysięcy. Walczy nie tylko o zdrowie, ale też o sprawiedliwość.
Miałem rekonstrukcję tutaj splotu ramiennego, mogę bardziej pokazać, to będzie, miałem tak, tej ręki nie mogłem już wyżej podnieść. I w tę stronę też nie mogłem wyżej podnieść. I miałem prywatną operację we Wrocławiu, otworzyłem zbiórkę. Czeka mnie jeszcze jedna operacja, tam mięśnia rotacyjnego.
To jest dramatyczna dla niego sytuacja, ponieważ ten człowiek jest pozostawiony samemu sobie. Stał się kaleką w wyniku tego wypadku, nie ma możliwości podejmowania pracy.
Cieszę się każdym dniem, cieszę się, że wstaję, że jestem z rodziną.